Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałabym powiedzieć, co będę robiła z tym moim kanałem w przyszłości. Od razu mogę wszelkie nadzieje rozwiać tych, którzy mi, tych, którzy mi źle życzą, że nie mam zamiaru tego kanału tak się łatwo poddawać. Mam zamiar nagrywać w języku angielskim, zarówno pisanym, jak i mówionym. Ja angielski znam bardzo dobrze, a ewentualne błędy, które mi wypomniano w kilku komentarzach, że nie znam angielskiego, wynikają po prostu z tego, że ja edycję robię na telefonie, a klawiatura na telefonie jest mała i czasami wymsknie się jakiś tam błąd, którego wiadomo na takim małym telefonu ja z moim problem, z moim y, wzrokiem czasami nie, do, nie dowidzę po prostu. I wskoczy mi syn, jak potem oglądamy razem, też wypomina te błędy takie jakby ortograficzne, znaczy no błędy, jakiekolwiek błędy tam, tam wyskoczą w pisowni angielskiej. Ja angielski znam bardzo dobrze, przeczytałam kilkanaście książek w tym języku, także no ja nie wiem, nie ma podstaw ujajania mnie w ten sposób. Ja nie wiem w ogóle, czym ja sobie zasłużyłam na tak ostrą krytykę, bo ja na moim kanale naprawdę nikogo nie atakuję, nikogo nie potępiam. Ja wiem, że nawet ludzie w języku polskim potrafią straszne błędy robić. Ja osobiście znam kobietę, która ym, pisze, pisze różne takie rzeczy na swojej osi i tam robi tyle błędów, na przykład horyzont pisze przez C H i przez O, huragan przez C H, takie proste błędy. No i, i widzicie, jak ludzie w Polsce potrafią błędy robić i to się im wybacza, no to tutaj ja tego nie rozumiem, tej takiej bezpodstawnej krytyki, takiego dążenia do tego, żeby mnie zniszczyć. I ja czasami odnoszę wrażenie, że jest tu grupa ludzi, która dąży do tego, żebym ja tego kanału nie miała. Ja niestety z przykrością muszę stwierdzić, że ten kanał będę miała. I to zarówno w języku polskim, jak i w języku angielskim. W języku angielskim piszę bardzo dobrze, wbrew te, temu, co niektórzy mówią. Owszem, zdarza się mi tamte błędy takie dzięki tej klawiaturze takiej małej. Ja się uczę dopiero mm, edytowania. Ja nie mogę na razie edytować na, na laptopie bądź na moim P C, na moim komputerze mm, y, domowym, ale, ale po prostu y, jak, jak to wszystko opanuję, to to będzie i to be-, będzie bezbłędne. Bardzo proszę mi nie insynuować, że ja języka angielskiego nie znam, skoro ja ten język mam opanowany do perfekcji. Ja będę y, mm, mówiła również w języku angielskim w przyszłości. Także jak ktoś nie lubi słuchać mojej gadaniny, jak ktoś w ogóle mnie nie lubi, to po prostu nie ma tu sensu siedzieć. Ja chcę przyciągnąć międzynarodową społeczność, dlatego że ja powiem szczerze, ja nie będę okłamywać, dlatego że tutaj spotkałam się z ogromnym hejtem. Oprócz tego, że z ogromną życzliwością, spotkałam się z ogromnym hejtem. I to jest pewna grupa osób, która postawiła sobie na, za cel, żeby mnie ujaić, żeby mnie zniszczyć. No niestety, ja muszę po prostu wasze, wasze marzenia o tym, że ja nie będę tego, tego kanału miała, no, że, że muszę was zmartwić, bo będę miała ten kanał. Będę raz w tygodniu, minimum raz w tygodniu robiła filmiki po angielsku. Wiem, że na pewno zdarzy się błąd, y, tak jak się zdarzył ostatnio w tym I don't like granddaughter, czy takie tego typu rzeczy, ale to są po prostu, no tak mi wyskoczyło, ja tego nie zauważyłam, zanim to było już dodane do, do po prostu na, na YouTube'a. Ja dopiero potem się zorientowałam. Ja wiem, że takie błędy są, ja sobie zdaję sprawę, ja nie jestem ślepa, ja to widzę wszystko. Także jeśli chodzi o ten kanał, to raz w tygodniu myślę, że będę mówiła, tak jak mówiłam do tej pory, chociaż niektórzy też tutaj mają z tym problem, bo po prostu nie podoba im się, co ja mówię na kanale. Ja, proszę Państwa, mam kanał swój własny i mój kanał ja traktuję jak mój własny dom. I ktokolwiek mi krytykuje, co ja robię na tym kanale, może założyć swój własny kanał i pokazać swoje własne życie i pokazywać po prostu to, co mu się podoba, mówić to, to co mu się podoba. No oczywiście wiadomo, że YouTube ma swoje jakieś tam regulamin i tak dalej. A, I chciałam jeszcze powiedzieć, że po prostu yy, yy, ja takie pytanie właśnie mam do tych pań, które tu ciągle mają coś do powiedzenia, na przykład, że ja mówiłam o swojej córce, z okazji Dnia Matki mi wypomniała kobieta. To yy, czy wam by się podobało, żeby ktoś wszedł do waszego domu i krytykował, że wy na, na przykład macie ten mebel postawiony w złym miejscu, a ten obraz powinien wisieć tam, a tutaj ten wazon postaw gdzie indziej, a to tam, a to śmam? Też by wam się nie podobało. Albo jak wychowywać dzieci na przykład. Także no to jest podobna sprawa. Niektórzy, niektórzy tutaj dyrygują, co ja mam mówić, co ja mam robić, a ja, a ja będę robić i mówić, co mi się podoba na tym kanale, bo to jest po prostu mój kanał. I kanału nie mam, zamia- nie, nie mam zamiaru skończyć, wręcz przeciwnie, mam zamiar go rozwijać.
Yy, wiem, że jest dużo ludzi nieżyczliwych mi tutaj, także ja, ja nie wiem, może powiedzcie w swoich komentarzach teraz, co was tak drażni w tym, że ja po prostu mam swój kanał, bo ja tego po prostu nie rozumiem. My się nie znamy wiele razy. Nigdy się w życiu nie spotkałyśmy, ja tego nie rozumiem, dlaczego, skąd taka w was niechęć do mnie. Bo ja po prostu w moim kanale no nikogo nie obrażam. No, owszem, był, były komentarze takie, że wyprowadziły mnie z równowagi, musiałam po prostu odbić piłeczkę, ale odbijanie piłeczki to nie to samo, co natarczywe obrażanie i mm, upokarzanie innych osób. A przecież wiele razy mnie na tym kanale upokorzono, nazywając mnie, że ja, że u mnie śmierdzi z biedy, czy coś takiego, że, że on na, na mój widok dostaje wysypki. Czy to nie są obraźliwe komentarze? Też są. I ja musiałam sobie z tym dać rady. Musiałam sobie poradzić z tym. Także ze wszystkim sobie poradzę. I właśnie to, że ja nagrywam po angielsku, że będę nagrywała po angielsku, jest taką chęcią, yy, taką chęcią yy, skumania się, że tak powiem, ze społecznością międzynarodową, a nie polską, gdyż yy, chciałabym zobaczyć, czy rzeczywiście oni też potrafią mieć takiego, tyle w sobie takiej złości, jak tu czasami padały komentarze na moich filmikach, bo, bo z tego, co ja obserwuję, obserwuję takiego Japończyka, obserwuję bardzo dużo międzynarodowych kanałów yy, i czytam później komentarze. Tam oczywiście nie czytam po japońsku, bo ja tego nie, języka nie znam, ale na przykład angielski to już znam i czytam, że no ja nie widzę złości w tych komentarzach, nie widzę tyle jakiejś, jakiejś takiej chęci kogoś, yy, kogoś, yy, żeby kogoś poniżyć, żeby kogoś yy, upokorzyć. Ja uważam, że my kobiety powinniśmy trzymać ze sobą sztamę, dość się na, yy, na po prostu yy, mamy różnych takich nieprzyjemności, yy, takich opresji ze strony mężczyzn na przestrzeni dziejów i w ogóle nie w związkach przemocowych czy coś, to, to przecież nie. I że ja uważam, że my, myśmy powinny kobiety z, z tą sztamę trzymać i powinniśmy, powinniśmy yy, yy, po prostu nie być takie złośliwe dla siebie, jedna dla drugiej, bo to po prostu uważam prowadzi do, do, do niczego dobrego. Wręcz, wręcz naprawdę u wielu osób to wywołuje bardzo negatywne emocje, było z tego powodu wiele tragedii. Ja nie jestem już taka młodziutka, żebym ja się przejmowała jakimś, że ktoś mi tam coś powie, co mi się nie podoba, bo ja już wiele bitew w życiu wygrałam, stoczyłam, wygrałam, to ja się nie muszę przejmować takimi rzeczami, ale, Yy, ale są osoby młode, które no niestety ze względu na prześladowanie ze, yy, yy, ze strony rówieśników skończyły po prostu, skończyło się to tragedią, bo nie chcę słów pewnych używać. Jestem wstrząśnięta tym, co się dzieje wśród młodych ludzi, wśród dzieci i również no, wśród kobiet, że kobiety potrafią tak sobie dogryzać i naskakiwać na siebie. A myśmy przecież jesteśmy niby takie empatyczne, nie? I wszystko. A tymczasem proszę, jaki, jak potrafią sobie jedna naskakiwać na drugą. Um, I jeszcze tak na koniec chciałam wam powiedzieć taką jedną rzecz, co wstrząsnęło mnie to, co się wydarzyło w Warszawie na tym uniwersytecie. Ja nie mogłam w to uwierzyć po prostu. Nie wiem. Najstraszniejsze w tym wszystkim było brutalność tego i, i to, że młodzież puszczała to, to w sieci, te filmiki, nagrywała i puszczała w sieci. Ja tego nigdy nie zrozumiem. Ja już pomijam sam fakt, że doszło w biały dzień w środku miasta, że tak powiem, no w środku kampusu, że do takiego czynu, ale ja, ja, ja po prostu nie mogę dojść, jaki to brutalny i po prostu ta, ten brak empatii wśród ludzi, chęć wzbudzenia sensacji, jaki to straszny mm, taki robi w głowie, taki, taki, tak, tak myśli sobie człowiek, że, że ta technologia, te telefony komórkowe, to, to niby służy nam do ułatwiania życia, a tak de facto ta cała technologia służy do tego, żeby ludzie szukali taniej, taniej, taniej sensacji i robienie sobie z cudzej tragedii jakiegoś fan. To jest dla mnie, no, no nie, to jest nie, nie do przyjęcia po prostu. Ja tego nie ogarniam i, i jeszcze, i jeszcze takie na mi się nasunęło, mi się to od razu nasunęło, że wiedziałam, że y, tata tego, tego faceta jest, jest prawnikiem. No, On student prawa, oczywiście on już, on już karierę prawniczą ma definitywnie skończoną, to wiadomo, ja już, ja już to, ale, ale on, on zniszczył, zniszczył karierę, kariery swoim rodzicom prawdopodobnie, aczkolwiek oni byli zarówno ojciec prawnik i matka tam jakiś adiunkt, nie, na, na jakiejś uczelni i byli ważnymi osobami, to ja, ja, ja podejrzewam, że na nich się to bardzo negatywnie też odbije, odbije. A y, jeszcze o, jeśli o niego samego chodzi, to tatulek mu już załatwi w tej palestrze tam, już, już zresztą ma dobrego adwokata, że tak go zrobią, żeby on po prostu nie musiał za to odpowiadać karnie. I to jest tak jak chłopczyk z, do, z dobrego domu. I to, no. I to jest, i to jest właśnie ta niesprawiedliwość tego, tego świata, że jak ktoś jest z dobrego domu, to ma szansę się wymigać z, naj, z najgorszego świństwa, a jak ktoś jest biedny, to musi być poniżany, upokarzany, bo nie ma nic na swoją obronę. To jest taki, taka jakby konkluzja do tego wszystkiego. Ale naprawdę jestem wstrząśnięta, bo Polska, bo wiecie, jak ja wyjeżdżałam z Polski trzydzieści lat temu, to wszyscy mówili, że Ameryka to jest taki kraj, no, że pełno jakiś, jakiś tam jest zabójstw i tak dalej, nie? I, i pełno jakiegoś dziadostwa się dzieje, a tymczasem no Polska, Polska też daleko w tyle nie zostaje, jeśli chodzi o te rzeczy, bo przecież w tym czasie, w tym krótkim czasie i w tym tego lekarza ten facet zaatakował, potem, potem ta dziewczyna taka młoda jakaś, jakaś była też, znaleziono ją, no i potem ta pani, co było dla mnie najbrutalniejszym takim, takim czynem, po prostu nie mieszczącym się mi w głowie. I no, no, malutki kraj, a tyle, a tyle zła się dzieje. I ja nie wiem, nie wiem, co wpływa na, czy, czy stan psychiczny obecnej młodzieży jest w ogóle coraz gorszy i, i co na to wpływa, co na to ma wpływ, nie wiem, ale jest, jestem po prostu w szoku. Ym, no, już więcej nie powiem na ten temat, ale okropne to wszystko, co się dzieje teraz ostatnio. Także myślę, że już wiele nie mam do powiedzenia, tylko tyle, że mam nadzieję, że te moje angielskie filmiki się ludziom niektórym spodobają. Ja mam taką prośbę, żebyście dawali mi serduszka, nie, żebyście mnie tak nie... Ci hejterzy mnie tak nie ujajali. Taką serdeczną mam do was prośbę, chociaż nie wiem, czy to, czy ta moja prośba cokolwiek poskutkuje, czy akurat nie na odwrót zadziała, bo, bo, bo jest... Dziwna jest natura ludzka, niezbadana wręcz. I no nie wiem, jak to jest, ale ja po prostu nie mogę zrozumieć, że inne kanały tak wspaniale się rozrastają, a mój jak stanął na sześć siedemset, to stoi już od roku. Jest to dla mnie, jest to dla mnie takie, no, Czy ja wiem, czy demotywujące? Nie, to bym skłamała, ale takie daje mi do myślenia, czy to nie stoi ktoś, kto mi celowo robi coś na szkodę. A ja przecież wyjeżdżając z Polski nie zostawiłam za sobą wrogów. Ja wszystkim ludziom dobrze życzę. Nie ma człowieka na kuli ziemskiej, że ja bym coś komuś źle życzyła. I ja nie rozumiem, dlaczego tyle jest jakiejś takiej chęci poniżania człowieka, tylko dlatego, że nie jest bogaty. No. Skąd w ludziach tyle takiego jadu jest? W kobietach zwłaszcza. To jest właśnie, że kobiety, kobieta kobiecie potrafi być taką zołzą, że no, że w głowie się to nie mieści wręcz. Ja nie wiem, no ale y, tak jeszcze, jeszcze chciałam właśnie przeprosić za, za te ewentualne błędy tam, co mi wyskakują, ale tak naprawdę ja edytuję na telefonie i ta klawiatura tam jest mała i czasami jak zrobi się błąd, to ja nawet tego błędu nie zauważę. Także sorry, Winnetou. Jak się nauczę robić to na komputerze, to już nie będzie tyle tych błędów, bo wiadomo, że klawisze są nie o wiele łatwsze, łatwiejsze w obsłudze niż klawiatura na telefonie, nie? Także, no dobrze. I no co ja jeszcze mogę powiedzieć? Życie moje jest nieciekawe za bardzo. Nie dzieje się nic. Jeszcze ludzie, niektórzy krytykują mnie tak strasznie, co ja mówię na tym kanale, a ja tak naprawdę w sumie nie mam o czym mówić. Co ja będę mówić? Nie, o takich rzeczach zupełnie nieistotnych, czy bardzo prywatnych jakichś takich rzeczach, też się o takich rzeczach nie mówi. Są osoby, które lubią. I jeszcze taka rada dla tych ludzi, którzy tak, tak chętnie mnie poniżają ze względu na to, że ja jestem niebogata, to idźcie sobie na jakąś tam andziaksy, jakieś tam influencerki od siedmiu boleści i oglądajcie ich domy za miliony i to też nie wiadomo, czy to tak całkiem uczciwe jest. No. Także no, naj-, najlepiej się wyżywać na kimś, kto nie jest bogaty. To jest moim zdaniem śmieszne w, w rozumieniu takich osób dorosłych. One powinny rozumieć takie rzeczy, że przecież w życiu różnie bywa, nie? Ja nikomu, ja jak mi ktoś szkody nie robi, to ja mu też nie robię. Wszystkie komentarze, które daję pod innymi, influ-, innymi tymi youtuberami, to są bardzo sympatyczne, powstrzymujące na duchu. Nie ma nic w tym takiej złośliwości. A tutaj nic, tylko się wylewa jad na mnie. A i nie chcę, nie, i, ja, ja naprawdę muszę was martwić, ja znam angielski. Znam lepiej niż nam, wam się niektórym wydaje, albo jakbyście sobie ży-, życzyli. No, bo, bo czytałam te niektóre komentarze tam pod tym ostatnim filmikiem, że ja niby nie znam. Także właśnie do tych komentarzy teraz piję, że tak powiem. No. I weźcie sobie coś kobietki na wstrzymanie, bo naprawdę warto pomyśleć, zanim się coś napisze, bo Po prostu wy z siebie pośmiewisko robicie. Bo na tle tych pozytywnych komentarzy wasze komentarze wypadają bardzo słabo. No. No cóż, będę po, po, powolutku kończyła, będę rozwijać tego vlog, będę rozwijać ten mój kanał. Po angielsku, będę mówiła również po angielsku, takie są moje plany. Będę edytowała tak, że będzie ładnie, to tak wszystko powolutku do perfekcji będę doprowadzać. O, o, o mój angielski nie martwcie się, nie ma, nie ma surowszych sędzi na ziemi niż ludzie, którzy tobie nie sprzyjają, niż ci, którzy są twoimi wrogami. Ci, ci osądzą cię najsurowiej, nie patrząc na swoje wady. Takie jest powiedzonko. I ja się z tym całkowicie zgadzam, ale ja to mam, że tak powiem, gdzieś i będę robiła ten kanał, a po polsku będę również mówiła, myślę, że raz w tygodniu, tak jak do tej pory było, raz w tygodniu i ja będę się powolutku żegnała. Życzę Wam wszystkim miłego weekendu i zapraszam na mój następne, na moje następne filmiki, dawanie łapek w górę i za które dziękuję, i komentarze takich miłych też, bo byłoby mi bardzo miło. I ja ze swojej strony obiecuję się poprawić również w tych vlogach niemych takich i żegnam się. No.